Witam Państwa serdecznie w drugiej części Rekolekcji Narodowych. Za pierwszym razem mówiłem o nowej tożsamości w Jezusie, która jest tak naprawdę jedynym trwałym fundamentem, na którym możemy budować. W nawiązaniu do przypowieści, którą opowiada sam Jezus, ową skałą, która może stać się trwałym fundamentem wszelkiego budowania, tą skałą, wbrew powszechnemu przekonaniu w Polsce, nie jest i nigdy nie będzie żaden człowiek. Nie jest nią święty Piotr. Tą skałą, która może być fundamentem trwałego budowania, nie jest również Kościół. Ową skałą z przypowieści, gwarantującą trwałe budowanie, jest tylko osoba Jezusa Chrystusa. Jest to, jest to zresztą spójne z przekazem Biblii w innych miejscach, gdzie zawsze, w każdym przypadku, kiedy jest mowa o skale, o opoce, to jest to mowa o samym Bogu w Nowym Testamencie, o Jezusie Chrystusie. Nie o człowieku, tylko o Bogu. Żaden człowiek nie jest stały, nie można się na nim oprzeć. W innych miejscach Biblia wielokrotnie przestrzega nas przed pokładaniem nadziei, ufności w człowieku. Ufność, nadzieję, oparcie należy pokładać w samym Bogu, który jedynie jest niezmienny, trwały. Sam Bóg, i mówiliśmy kiedyś przy innej okazji, również Jego Królestwo są jedyną rzeczywistością trwałą, niezmienną, niepodlegającą wstrząsom, z którymi spotykamy się na świecie. Z wstrząsami, które co pewien czas mają miejsce, podobnie jak trzęsienia ziemi. Obecnie również przeżywamy swego rodzaju wstrząs spowodowany światową epidemią. Poza mm, prawem wstrząsów, którym podlega wszystko na świecie, w tym również Kościół, Jest tylko Królestwo Jezusa Chrystusa, które jest oparte na osobie Jezusa Chrystusa i na Jego słowie, czyli na tym, czego nauczał i co powiedział. Tyle podsumowania pierwszej części. Tematem dzisiejszego spotkania jest: kto jest moją rodziną? Kiedyś Jezus zadał to pytanie swoim słuchaczom. Kto jest moją matką? Kto jest moim bratem, siostrą? Kto jest moją rodziną? Przeczytajmy tekst źródłowy. Ewangelia Marka, trzeci rozdział, od wiersza trzydziestego pierwszego do trzydziestego piątego. Tymczasem przyszła jego matka oraz jego bracia, zatrzymali się na zewnątrz i posłali do niego wiadomość, aby go przywołać. Wokół niego natomiast siedział tłum. Doniesiono mu: twoja matka, twoi bracia i twoje siostry stoją na zewnątrz i proszą, abyś wyszedł. Wtedy im odpowiedział: kto jest moją matką i moimi braćmi? Po czym powiódł oczyma po tych, którzy wokół niego siedzieli, i oświadczył: oto moja matka i moi bracia. Każdy bowiem, kto spełnia wolę Boga, ten jest moim bratem, siostrą i matką. Kto jest moją rodziną? Dla słuchaczy żydowskich sprzed dwóch tysięcy lat, żyjących w rzeczywistości typowo rodzinnej, można powiedzieć klanowej, cała tradycja biblijna jest oparta na rodzinie i na modelu patriarchalnym. Zadanie pytania, kto jest moją matką i moimi braćmi, siostrami, ze wskazaniem na słuchaczy, którzy dopiero co otoczyli Jezusa, musiało być szokujące. A jednak Jezus wypowiedział te słowa. A jednak Jezus udziela nam tej lekcji. Warto się nad tym zastanowić i przeanalizować, co Jezus miał na myśli i co tak naprawdę oznaczają te słowa. To pytanie, kto jest naprawdę moją rodziną?
Jeżeli narodziłeś się na nowo, jeżeli oddałeś swoje życie, wszedłeś w nowy wymiar życia duchowego. Mówiąc językiem biblijnym, zostałeś przeniesiony do Bożego Królestwa. Twoje imię zostało na trwale zapisane w Księdze Życia. Należysz do Jezusa. Twoje życie już nie należy do ciebie, ale należysz do Niego. Jeżeli tylko świadomie podjąłeś tą decyzję. Jeżeli świadomie oddałeś Mu swoje życie, wtedy zaczęło się w tobie nowe życie. Nowe życie w wymiarze duchowym, które przybiera bardzo realny kształt w wymiarze doczesnym, rzeczywistym. Ta decyzja i ten nowy wymiar życia duchowego będzie odtąd rzutował na wszystkie inne dziedziny życia. Odbije się na wszystkich decyzjach w twoim życiu. Mało tego, w ogóle na twoim sposobie myślenia. Zmieni się twoje myślenie. Jeżeli naprawdę pójdziesz za Jezusem, to On całkowicie zmieni twoją osobowość, zmieni twoje życie. Ci, którzy poszli za Nim jakiś czas temu, wiedzą, o czym mówię. A więc wraz za nowym statusem w wymiarze duchowym, że stałeś się uczniem Jezusa Chrystusa poprzez to, że opowiedziałeś się za Nim, wchodzisz również w nową rodzinę tych, którzy tak samo myślą, tych, z którymi łączą cię teraz wspólne przekonania, już nie więzy krwi. Czasami mogą, czasami twoja rodzina, czasami dzieje się to całą rodziną, że cała rodzina w jednym czasie się nawraca, ale zwykle dokonuje się to indywidualnie, oddzielnie, w jakichś odstępach czasowych. A więc nowy status twój, to, że jesteś uczniem Jezusa Chrystusa, wprowadza cię w nowe relacje, w nową rodzinę duchową, we wspólnotę Kościoła. Bo w tym sensie, istocie rzeczy jest Kościół, to jest istota Kościoła, wspólnota uczniów Jezusa Chrystusa, którzy zawierzyli Jezusowi, poszli za Nim na dobre i na złe i nie zamierzają się cofać. Zaczynają tworzyć wspólnotę, która staje się podobna do rodziny, albo która czasami staje się ważniejsza niż rodzina biologiczna. Bardzo często podejmując tą decyzję w Polsce wciąż niestety tą zasadniczą, najważniejszą decyzję życia, pójścia za Jezusem, spotykamy się z nieporozumieniem, z niezrozumieniem, a czasami z prześladowaniem. Mówienie o Jezusie, przyznanie się do Jezusa, czytanie Biblii często jest powodem stygmatyzacji i wyzywania od sekty, kociej wiary i tak dalej. Krótkie przesłanie dla tych, którzy się tego dopuszczają. Pomyśl na trzeźwo. Przesłanie zwłaszcza dla e, gorliwych albo fanatycznych katolików. Po części kiedyś sam takim byłem, więc wiem, o czym mówię. Ale teraz posłuchaj mnie uważnie i pomyśl trzeźwo przez chwilę. Czy, czy to, że ktoś zaczął czytać Biblię jako Słowo Boże i to, że ktoś otwarcie przyznaje się do najważniejszej osoby we wszechświecie, do Jezusa Chrystusa i zaczyna o Nim mówić, czy to jest powód do tego, żeby wyzywać Go od sekty? Czy to jest powód do tego, żeby Go szykanować? Chciałem Ci powiedzieć, że tak jak każdy, kto dał komuś przysłowiowy kubek wody ze względu na Jezusa Chrystusa, nie będzie pozbawiony swojej nagrody. Tak każdy, kto wystąpił przeciwko uczniowi Jezusa Chrystusa, ze względu na Jezusa Chrystusa, Nie uniknie sądu i kary. Więc przestrzegam wszystkich podgrzanych, fanatycznych katolików. Trochę zimnej wody, ze względu, lepiej wziąć zimny prysznic, ze względu na samego Jezusa Chrystusa, który nie puszcza takich rzeczy płazem. Przykład? Sam Szaweł. Przykład powszechnie dobrze znany. Szaweł, robiący młody człowiek, gruntownie wykształcony, uczony żydowski, jeden z najwybitniejszych w swoim czasie, fanatyk religijny, zaczął prześladować tą pierwszą sektę w Jerozolimie. Udawał się właśnie do Damaszku, żeby również tam prześladować i uwięzić pierwszych uczniów Jezusa Chrystusa. <clears throat> I został powstrzymany w drodze. Skutecznie powstrzymany. Kiedy spadł z konia <clears throat> i zaliczył, kolokwialnie mówiąc, glebę, <clears throat> usłyszał głos. Bardzo ciekawy głos. Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? To mu wystarczyło. Szawłowi to wystarczyło, <clears throat> żeby stał się Pawłem i apostołem narodów. Życzę to wszystkim gorliwym i tym nieco przegrzanym fanatykom, żeby mogli zrewidować swoje postępowanie, a najlepiej, żeby podzielili los Szawła apostoła. Przesłanie dla tych, którzy bezkompromisowo idą za Jezusem. Chciałbym, żebyśmy przeczytali Marka również trzynasty rozdział. Sprawa dotyczy czasów ostatecznych. Sam Jezus mówi, może od wiersza ósmego, a później dwanaście i trzynaście zwłaszcza. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu. Miejscami wystąpią trzęsienia ziemi oraz okresy głodu. Te rzeczy to początek bólów porodowych.
Wy sami też miejcie się na baczności. Wy sami miejcie się na baczności. Podawać bez będą do sądów i w synagogach będziecie chłostani. Ponadto ze względu na mnie postawię was przed urzędnikami i królami na świadectwo dla nich. I dalej od dwunastego wiersza. I wyda na śmierć brat brata, a ojciec swoje dziecko. Dzieci z kolei powstaną przeciwko rodzicom i będą doprowadzać ich do śmierci. Będziecie też w nienawiści u wszystkich z powodu mojego imienia. Kto jednak wytrwa do końca, ten będzie ocalony. Jezus charakteryzuje czasy ostatnie, że będą perturbacje, nie będzie łatwo, że być może niektórym, niektórych, niektórych z nas spotkają prześladowania. Musimy być w tym roztropni. Jezus przestrzega nas, powiedział: